Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj, jak widzicie, jestem nad morzem, a bo taka fajna sceneria, stwierdziłem, że będzie, to nie jest green screen w sumie. Ty, w sumie patrzcie, to jest piasek, to nie jest green screen. Chyba że pomyślicie, że to jakiś efekt specjalny, to dobra, nieważne. Dzisiaj możemy pogadać o tym, czemu nie chodzę na siłkę, ani na... że jestem taki chudy, jakiś coś tam bla bla bla, bo o tym było dużo gadania. No więc moim zdaniem to jest zajebiste, że jestem chudy. To jest takie będzie krótkie, bo zajebiście jest być chudym, bo nie muszę jakoś dbać o dietę szczególnie. No wiadomo, tam nie wypada jeść jakichś niezdrowych rzeczy, no ale bardzo często mi się to zdarza. Prawie <laughs> codziennie. Do tego dochodzą generalnie geny. Ja jestem chudy od urodzenia. Prawdę mówiąc, niewiele się zmieniło. To jest u mnie genetyczne, bo cała rodzina u mnie jest taka szczupła. Myślę, że to zajebiście. Zajebiście się trzymamy też, bo ja wyglądam bardzo młodo. Dużo osób mówi, no wyglądasz na 17. Ale nie, była 21 lat, już kurwa, strasznie dużo. No. Bo wszyscy się trzymamy jak karaluchy, taka jest prawda, że wszyscy umrą, a my pozostaniemy i zdobędziemy władzę nad światem. Taka jest generalnie nasza misja. No i co, zobaczymy. Generalnie nie czuję potrzeby jakoś chodzić na siłkę, bo tak z tego co wiem, to moja chudość podoba się mojej dziewczynie. Tak samo od zawsze w sumie jakieś dziewczyny na mnie leciały. No dobra, nie chcę tutaj jakoś ten, ale jakimś dziewczynom, które są mango zjebami szczególnie, zawsze się podobało to, że jestem chudy. No i tak wiecie, na to nie mogę narzekać. Dodatkowo no a wypadałoby, żeby facet był taki przykoksowany, nie? Takie są mniej więcej oczekiwania, że wiecie, tam kiedyś facet musiał chodzić, zdobywać pokarm dla swojej rodziny, laska siedziała i gotowała i sprzątała, znaczy opiekowała się raczej potomstwem. Moim zdaniem zajebiście jest być chudym i nie bać się o to, co jemy. Na przykład strasznie byłoby mi smutno, gdybym był jakimś grubasem. Nie chciałbym na przykład jakoś dbać o linię, że musiałbym na przykład nie mógłbym zjeść sobie tej czekoladki, bo bym przytył z 1000 kilo. Na przykład mój kiedyś kumpel miał strasznie przewalone, bo musiał, kurde, uważać na to, co je. Jak widziałem, to naprawdę miał ciężko i on naprawdę jadł tak malutko, a od razu tył, jeśli jadł coś takiego, że był na diecie takiej mojej, nie? No, wszyscy moi znajomi mogą potwierdzić, że ja chodzę i tak tyle wpierdalam, a mówicie, że mnie nie karmią w domu. Nie, to tak nie jest.
Ale moim zdaniem jest zajebiście. Nie ma jakiejś takiej spiny i potrzeby zmieniać się, żeby dopasować się do standardów takiego i oczekiwań społeczeństwa. Moim zdaniem warto pozostać sobą i nie zamieniać się w jakiegoś koks mięśniaka, bo taka jest moda. Ostatnio zauważyłem, może od 2 lat jakoś zauważyłem, że jest taka moda na takie bieganie, na jakieś siłownie. Nie wiem, jakoś tak, takiej potrzeby nie mam.